Zaczynamy program Gościniec Radia Września. Dziś, proszę Państwa, wspólnie będziemy się odchudzać, a przynajmniej szukać rad na to, jak wyglądać fit. Moim i Państwa gościem jest dietetyk Joanna Zimna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Joanno, z tymi dietami to jest tak różnie. Yy, przeglądając Pani Facebooka widziałem, że yy, ma Pani sporo zastrzeżeń do takich internetowych grup odchudzających i dających sobie wzajemnie rady. To jakieś niebezpieczne jest?
Znaczy, uczulam osoby, które e, chciałyby przejść e, na dietoterapię i chciałyby zadbać o swoje zdrowie, właśnie o korzystanie e, z wsparcia grup facebookowych, które mają w swoim założeniu sprzedawać suplementy diety, takie jak koktajle zastępujące nam posiłki. Najczęściej osoby, które nazywają się trena- trenerami żywieniowymi, są to osoby, które same schudły dzięki drugiej osobie, które de facto nie mają żadnego wykształcenia. No ja bym osobiście no nie powierzała swojego zdrowia osobie, która totalnie nie ma wykształcenia w danej dziedzinie i chciałaby dać mi wsparcie w postaci koktajli, żeby mnie odchudzać. No często osoby niestety wybierają takie rozwiązania, no co jest przykre, no bo de facto dają się naciągać i jakby no, dają się wciągać też w jakiś system, który powoduje tak zwaną piramidę. I
Ale mówią ci osoby, które korzystają z takich opcji, mówią, że to jest prostsze, łatwiejsze, szybsze, a wiadomo, że żyjemy szybko w dzisiejszym świecie. Dieta natomiast kojarzy nam się z czymś uciążliwym, niekoniecznie jedzeniowo, ale trzeba spędzać mnóstwo czasu w kuchni, yy, szukać produktów yy, i
tak, tylko że dieta jest indywidualnie dopasowana do zapotrzebowania naszego organizmu, a w momencie, kiedy idziemy do osoby, która chce nam sprzedać suplement zastępujący nam posiłek, no ten posiłek nie jest indywidualnie dopasowany do danej osoby. To jest po pierwsze. No po drugie, nie jesteśmy w stanie całe życie spożywać koktajli i w ten sposób żyć, tak? No jakby każdy ma różne też preferencje żywieniowe i dieta powinna być zbilansowana ze wszystkich składników odżywczych, pokrywające w różnych produktach spożywczych, a nie korzystanie z rozwiązań typu koktajle. Wiadomo, że to jest wygodniejsze, aczkolwiek szczerze mówiąc, no, no nie powierzyłabym swojego zdrowia osobie, która, nie wiem, z wykształcenia jest sprzedawcą, całe życie sprzedawała pierogi, a w tym momencie próbuje wcisnąć mi koktajl i mnie odchudzić i twierdzi, że mi pomaga. No tak, tak to uważam, że nie powinno działać. No i uczulam, żeby ludzie po prostu nie dali się wciągać w takie grupy, bo no jest to sposób na zarabianie i naciąganie następnych osób. A jeżeli chodzi o zgubienie zbędnych kilogramów, to jest przede wszystkim wybór i zainwestowanie w swoje zdrowie, małymi krokami dbanie o swoje nawyki żywieniowe, małymi krokami przekształcenie swojego trybu życia na model żywieniowy, który zostanie z nami przez lata. I e, rozwiązanie koktajl e, za śniadanie no nie jest dobrym rozwiązaniem, bo jednak to śniadanie powinno być takim śniadaniem skonstruowanym z produktów spożywczych, które możemy pójść do zwykłego sklepu spożywczego i kupić i sobie przygotować takie śniadanie, a nie, a nie korzystać z jakiegoś tam koktajlu.
A czym się kierować, wybierając takie produkty, które mm, powinny być, są dla nas zdrowe, prawda? Nie koktajle, tylko czym się kierować w sklepie. Tak, ja wiem, że to bardzo ogólnie, ale proszę takich choćby kilka wskazówek.
Tak naprawdę no, to są naprawdę proste rzeczy, tak? Szukamy pieczywa razowego, nie wybieramy białego pieczywa, tylko razowe pieczywo. Trudno też w dzisiejszych czasach kupić dobre razowe pieczywo, no ale jak się ktoś potrudzi, no to można, tak? Chude wędliny, nabiał, chudy, nie tłusty. No, unikamy tłuszczów zwierzęcych, spożywamy tłuszcze roślinne, spożywamy dużo wody. Wcale jest nieprawdą, że na przykład zdrowy styl odżywiania, zdrowa dieta jest droga. Właśnie to jest odwrotnie, bo właśnie osoby, znaczy produkty spożywcze, które kiedyś spożywali nasi dziadkowie, były, a teraz są uważane za zdrowe i fit, to są produkty proste typu kasza gryczana, chleb razowy, czerstwy najlepiej stary, e, soja, takie produkty, które, ziemniaki.
Czy, czy nie musimy się trudzić jakoś, szukać specjalnych produktów, które będą jakoś odpowiednie dla nas, ale taka dieta wypisana przez dietetyka, przez osobę, która się zna, to jest dieta, która, no co, nie skazuje nas na bieganie po sklepach.
Nie, to na pewno. W każdym bądź razie przyjmuję w gabinetach, w prowincjonalnych miasteczkach i staram się, żeby dieta zawsze była skonstruowana w sposób gdzie no, produkty muszą być łatwo dostępne w każdym, można powiedzieć, markecie czy sklepie spożywczym i, i łatwe przede wszystkim w przygotowaniu. Często też osoby boją się, że zaczną, nie wiem, stać godzinami w kuchni. To jest nieprawda. Posiłek jest łatwy w przygotowaniu. Jeżeli ktoś ma parę produktów do przygotowania, to de facto na przykład jak wygląda śniadanie osoby, bo często mówią osoby, ale ja nie mam czasu na zjedzenie śniadania i ja muszę szybko biec do pracy, wypiję kawę i w ogóle. Moje śniadanie wygląda, że mam na przykład trzy kanapki chleba razowego posmarowane chudym twarogiem i do tego chuda wędlina i do tego porcja warzyw, tak? Nie jest to <laughs> żadna filozofia, nie jest to żadne fit śniadanie, nie wiadomo, wymyślne. Proste rzeczy. Najlepsze są proste rzeczy, jeżeli chodzi o wybór produktów. Im bardziej coś jest proste, tym bardziej zdrowe.
A czy możemy się wymieniać? Przepraszam, że wejdę pani słowo. Czy możemy się wymieniać z dietami? Mój kolega ma dietę. No to ja wezmę od niego, to może coś zrzucę. Dziewczyny pomiędzy sobą.
No niestety czasami właśnie moi pacjenci opowiadają, że koleżanka powiedziała, no słuchaj, no to daj mi tą dietę, ja sobie ją skseruję i, i, i wezmę. No ale to niestety tak to nie wygląda, bo każdy ma swoje indywidualne zapotrzebowanie. Przychodząc do gabinetu dietetyka, wchodzimy na specjalne urządzenie, które jest analizatorem składu ciała. Na podstawie tego urządzenia, które odczytuje tkanki aktywne metaboliczne, czyli mięśnie i różnego rodzaju narządy wewnętrzne, określa nas indywidualne zapotrzebowanie energetyczne, tak? I wtedy dietetyk indywidualnie dopasowuje to zapotrzebowanie. W momencie, kiedy koleżanka e, skseruje od koleżanki i tamta koleżanka z kolei e, ma większe zapotrzebowanie, no to wtedy, e, no to wtedy może chudnąć zbyt szybko. E, I zbyt szybkie chudnięcie też jest niewskazane. Prawidłowy spadek wagi to jest około kilograma na tydzień. Jeżeli przechodzimy na jakieś restrykcyjne diety, jeżeli przechodzimy na jakieś koktajle i nagle zaczyna nam ta waga schodzić po prostu w oszałamiający sposób, to jest, to niech się nam zaświeci lampka czerwona, że coś jest nie tak, bo prawidłowy spadek nie powinno być, nie powinien organizm być zbyt restrykcyjnie traktowany, bo w momencie, kiedy głodzimy ten organizm, on spowalnia sobie wszelkiego rodzaju przemiany metaboliczne, odchudzamy mięśnie, a tym samym gubimy tkankę aktywną metabolicznie i w późniejszym czasie mamy efekt jojo.
Czyli są to dla nas kłopoty. Wspomniała pani, że dieta nie musi być skomplikowana, trudna, nie trzeba biegać po sklepach i przede wszystkim, co myślę, że teraz jest ważne, szczególnie w czasach galopującej inflacji, wysokich cen paliw, nie musi być droga dieta. To prawda?
Oczywiście. Ja na przykład dzisiaj miałam na śniadanie owsiankę z marchewką.
E, przepyszna. E, potem na drugie śniadanie mam jabłko i jogurt. E, z kolei na...
Czyli dwa posiłki zmieściła pani w sześciu złotych mniej więcej. <laughs>
Nawet uważam, że niżej. Nawet uważam, że niżej. Na obiad mam dzisiaj naleśniki też z surówką z marchwi. E, na kolację jest jakaś sałatka z sezonowych teraz warzyw, które tak wcale nie są drogie, jakby się mo- można by było przypuszczać. Nie?
I jest jeszcze jedna rzecz, bo y, można u pani y, wygrać w konkursie taki pakiet opieki dietetyka, co dodatkowo zaoszczędzi nam kasę.
Tak, zapraszam wszystkich pacjentów z okolic Środy Wielkopolskiej, Wrześni i Słupcy do wzięcia konkursu, gdzie można wygrać dwumiesięczny pakiet opieki dietetyka. Zasady tego konkursu są na mojej stronie, na, na moim stronie Facebooka. I każde miasto jakby ma swój osobny, osobny konkurs, więc osoby, które są z, z danego regionu, mogą wybrać po prostu ten konkurs, który należy do, do, do danego regionu.
Trzeba się spieszyć, do końca października można się zgłaszać.
Tak, do końca października, dwudziestego czwartego właśnie mamy Światowy Dzień Walki z Otyłością, więc warto pomyśleć, żeby zadbać o swoje zdrowie. I pamiętajmy, że to nie ma być chwilowy zryw, tylko stopniowa zmiana swoich nawyków, po to, żeby te nawyki zostały z nami i, i powodowały dobre zmiany.
I obyśmy na wiosnę wszyscy wyglądali po prostu pięknie i czuli się dobrze.
To też nie chodzi tylko o wygląd, bo pamiętajmy o tym, że tłuszcz nie zbiera się tylko i wyłącznie na zewnątrz, ale przede wszystkim najpierw otacza wszelkiego rodzaju narządy, czyli serce, wątroba, żołądek, jelita. No i niestety powoduje to, że te narządy no, przestają funkcjonować tak, jak powinny. Więc z tego tytułu się biorą takie choroby jak cukrzyca, e, nadciśnienie tętnicze, choroby serca, zawały. Więc też zadbajmy przede wszystkim o swoje zdrowie, bo często no, przychodzą do gabinetu bardzo młode osoby, które de facto tak się męczą i to jest po prostu przykre, że, że, że nie dbają po prostu o swoje zdrowie, o swoje dobre samopoczucie.
Zadbajmy, proszę Państwa, o to i zadbajmy, zadbajmy o to, żeby rady, które otrzymujemy, były radami od specjalisty.
A jeszcze chciałam wspomnieć, przepraszam, cały czas trwają bezpłatne konsultacje dietetyczne z pomiarami tkanki tłuszczowej i zatrzymanej wody metabolicznej. Niezobowiązujące oczywiście, w każdym z tych trzech miast może, można przyjść, skorzystać, porozmawiać ze mną. E, to nic nie kosztuje.
Powtórzmy te trzy miasta. Środa.
Środa Wielkopolska, Słupca, Września.
Zapraszamy serdecznie. Ja dokończę, żeby rady, które otrzymujemy, były radami od specjalisty, a niekoniecznie od internetowych znawców. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem była dzisiaj dietetyk Joanna Zimna.
Dziękuję bardzo Państwu.